Ani, tutaj Ania z KamykTV. Dziś na Dniach Otwartych będziemy się pytali potencjalnych kandydatów naszej szkoły, dlaczego wybraliby liceum imienia Aleksandra Kamińskiego. Chodźcie! Cześć dziewczyny, powiedzcie mi, co wam się spodobało u nas w szkole?
E, fajna jest atmosfera bardzo.
I bardzo ładna szkoła.
Super, dziękujemy. Dzisiaj jesteśmy z Ignacym. Ignacy, powiedz mi, co ci się spodobało w tej szkole?
No, ludzie są spoko. Budynek szkoły wygląda przepięknie, idealnie. Marzenie.
Jestem teraz z Olą i Wiką. Co was skłoniło do przyjścia do tej szkoły?
Dobra lokalizacja.
No to ogólnie spoko ludzie i fajne profile. Dzięki.
Cześć chłopaki, co wam się spodobało dzisiaj w naszej szkole?
Piękny budynek, są dobrzy nauczyciele.
Nauczyciele i e, atmosfera.
Super, dziękujemy.
Dzisiaj jestem z Wiktorem. E, Co cię skłoniło do przyjścia do tej szkoły?
Ilość punktów.
Tyle?
Tak.
<laughs> Okej, dzięki.
Dziewczyny, co wam się spodobało dzisiaj w naszej szkole?
Ładna szkoła.
Ładna szkoła. Dziękujemy. Cześć chłopaki, co wam się dzisiaj spodobało u nas w szkole?
To ja mogę zacząć. To mi się bardzo spodobało, że szkoła, chociaż jest znana jako trochę starsza, to budynki jest, budynek jest bardzo modny, bardzo fajny. Klasy, chociaż wyglądają bardzo podobnie, są bardzo ładne i myślę, że to jest coś, co w tej szkole bardzo ją wyróżnia od innych.
Super, dziękuję. A ty?
Mi się bardzo podoba boisko, kiedyś tu nawet na treningi chodziłem, bardzo fajne jest. Myślę, że fajnie można przerwę spędzić. No i te klasy, tak jak kolega powiedział, są bardzo fajne. I ogólnie podobają mi się przedmioty, znaczy te, te oferta edukacyjna, te rozszerzenia są bardzo ciekawe. Myślę, że dużo, jest duża szansa, żeby wybrać coś ciekawego, a nie to, co jest w każdej szkole. No i no, mam nadzieję, że się dostanę.
Super, dziękujemy bardzo.